Będzie również nowy prezydent, powinna pochylić się nad właściwością realizacji zadań tych, które gmina przekazuje spółce. Jak to się sprawdza, jakie są w związku z tym też koszty. Ja przysłuchiwałem się posiedzeniu tej komisji na pytanie, czy spółka jest przygotowana po pierwsze do realizacji tych zadań i co wiąże się, jakie te koszty z przygotowaniem do wykonywania tych zadań. Nie padło jasno, nie były jasno sprecyzowane odpowiedzi w tej materii. Ile osób zostanie dodatkowo zatrudnionych, jaki sprzęt, jakie dodatkowe usługi musi tutaj zrealizować spółka, żeby być gotową do realizacji tych przedsięwzięć. Czy spółka będzie na te zadania miała możliwość zlecać je podwykonawc-, podwykonawcom? Czy my jako radni, tu koledzy będąc na kontroli w spółce, mieli informację o tym, że to jest owiane tajemnicą przedsiębiorstwa. Czy my będziemy w przyszłości wiedzieć, jaka to jest ogólna kwota po prostu tej rekompensaty, która jest skierowana do spółki, ale żeby wiedzieć, ile spółka płaci podwykonawcom i za co, będziemy musieli w związku z tym sprawdzać to w wyniku takich, w ramach takiej kontroli, oczywiście z klauzulą tajemnicy przedsiębiorstwa. W związku z tym ja w paragrafie pierwszym ustęp cztery proponuję jednak tą poprawkę, aby długość tych realizowanych zadań, to zawsze też można weryfikować, można zmieniać, nastąpiła na czas określony do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku i taką poprawkę składam. I czy w związku z tym realizacja tego pomysłu była wcześniej przygotowywana? Czy to się pojawiło tak nagle z dnia na dzień, a zróbmy tak, bo w sumie to będzie dobry kierunek, ale jeszcze będziemy mieć parę miesięcy na to, żeby przygotować się do realizacji tych zadań, a co z innymi pomysłami, na przykład związanymi z fuzją na przykład Fabryki Pełnej Życia i spółki M Z U M.